Żelazne anioły. Międzynarodowa współpraca w dziedzinie zwalczania narkotyków owocuje szeroko zakrojoną akcją niszczenia pól makowych. Oddziały rządowe palą całe plantacje w Tajlandii. Bossowie narkotykowej mafii doznają dotkliwych strat. Na pewno można spodziewać się odwetu. Po stronie dobra staje grupa żelaznych aniołów, doskonale wyszkolonych w walkach wschodu. Niepozorne, pociągające azjatyckie dziewczyny perfekcyjnie władają swoim ciałem i z siłą huraganu rozbijają przeciwników. Ale sprawa nie wydaje się być taka prosta. Po stronie mafii staje godna przeciwniczka. Wyrafinowana, bezwzględna, o skłonnościach sadystycznych młoda Azjatka, przygotowana nie gorzej od żelaznych aniołów. Po poniesionej klęsce mafia przerzuca się na złoto. Gotowe są już plany wielkiego skoku. W drugiej części filmu nieskazitelnie prawi członkowie ugrupowania Żelaznych Aniołów spędzają wakacje w Malezji. Nikt nie przypuszcza, że piękne, skośnookie panienki to znakomicie wyszkolone obrończynie praworządności. Ich pomoc jest niezbędna, gdyż C I A nie może dać sobie rady z przywódcą organizacji terrorystycznej. Do akcji wkraczają więc wyposażone w sprzęt i nieprawdopodobne umiejętności w posługiwaniu się pięściami i stopami skośnookie panienki. Dziękuję.